Jeśli zastanawiamy się nad zakupem złota lokacyjnego w postaci sztabek, warto pamiętać o jednej istotnej kwestii. Nie każda sztabka o tej samej gramaturze i tej samej teoretycznie próbie złota jest tyle samo warta w momencie odsprzedaży. No bo to jest kluczowe z punktu widzenia każdej osoby, która decyduje się na zakup złota lokacyjnego w formie sztabek. Wyobraźmy sobie sytuację, że podróżujemy za granicę. Może się okazać, że sztabka złota od producenta, który niestety nie posiada akredytacji londyńskiej giełdy, LBMA, albo nie zostanie skupiona, albo zostanie skupiona na zasadach zwykłego złomu złota. Najbezpieczniejszą formą lokowania środków sztabki złota jest wybór sztabek pochodzących od producentów akredytowanych przez londyńską giełdę. Nie każdy producent na świecie, który oferuje złoto w formie sztabek złota, jest akredytowany przez londyńską giełdę. Stowarzyszenie Londyńskiego Rynku Kruszców, tak zwane LBMA, zrzesza ponad 70 producentów na świecie, w tym głównych producentów złota ze Szwajcarii, Belgii, Stanów Zjednoczonych, Nowej Zelandii, Australii czy chociażby Afryki. Mam na myśli tutaj Rand Refinery, słynące chociażby z produkcji jednej z najpopularniejszych monet bulionów, czyli Krugerrandów. W Polsce żadna z mennic niestety nie posiada akredytacji londyńskiej giełdy, dlatego też trzeba bacznie przyglądać się sztabkom złota, które chcemy nabyć. Musimy mieć pewność, że faktycznie producentem tych sztabek jest mennica, która ma akredytację londyńskiej giełdy. Dodatkowo, czy spełnione są wszystkie wymogi formalne z tym związane. Dlatego też Mennica Wrocławska czy Goldenmark współpracuje bezpośrednio z producentami, którzy tą akredytację londyńskiej giełdy posiadają. To jest bardzo istotny aspekt. Każdy klient nabywający taką sztabkę ma pewność, że podróżując po całym świecie, czy chcąc sprzedać ją nie tylko w Polsce, ale również za granicą, otrzyma zawsze tą samą cenę, która będzie adresowana do aktualnej wartości złota na giełdzie. Aby mieć pewność, że nabywane przez nas złoto, szczególnie sztabki złota, są od producentów akredytowanych przez LBMA, warto udać się zawsze, po pierwsze, do sprawdzonego dostawcy, który jest w stanie przedstawić szeroki wachlarz sztabek, ale też od razu wyjaśnić, czy producent dany jest akredytowany przez londyńską giełdę. I najlepiej do takiego dostawcy, który później też zagwarantuje ewentualny odkup tego złota. To jest bardzo istotna kwestia.